Wierzę w możliwości Fuda i wiem, że mu się uda. Potrafi czynić cuda i jest udowodnienie. Emisariusz przecież potwierdza te zdarzenie. To nie przewidzenie, poczekaj zaraz. Fud potrafi być przecież w dwóch miejscach naraz. Metodę na to znalazł, hej posłuchaj stary. Nie jesteś zacofany, chyba wiesz co to czary. Ma dolary i codziennie jeździ dookoła świata. Wszystko to prawda, jak to wasze o plakatach. Nie o stratach, to tylko jest wymówka. Wasza rzeczywistość wirtualna prosta jak podstawówka. Zbyt cienka główka, by coś porządnego zrobić. Patrzycie tylko jakby tu Fuda w coś wrobić. Chcecie go dobić, załatwić taką głupotą, lecz nasza ekipa nie będzie wierzyć takim plotom.
Widziałeś mnie?
Nie.
To niemożliwe. Zerwałem coś, to oskarżenie nieuczciwe. Co to za gry, powiedzcie mi szczerze, prosto w oczy. Ja w to nie wierzę, że tak złą drogą możecie kroczyć, wiem.
Nie. Ja.
Intryga lepsza jest niż talent, bo z niczego robi coś. Ale co ty? Ja nigdy nie chwyciłbym się takiej głupoty. Zebrane plony, chyba nie kłopoty.
Chyba nie.
Rozpętałeś drakę, więc bierzemy cię w obroty. Drew pierwszy wojownik już w szeregu stoi.
obok.
Razem ze mną jest gotowy i niczego się nie boi. Wsparty przez niego i poparty przez całą resztę. Współpracy nie zniszczysz żadnym pretekstem. Twoje wywody traktuję jak pestki. Co czuję? Pytanie, na pewno nie respekt.
Widziałeś go? To ciekawe, w stosunku do twej wypowiedzi mam pewną obawę. Czy paliłeś trawę, bo masz halucynacje? Fud był gdzie indziej, daje ci informacje. Źle przemyślałeś operację, to paradoks się wynurzy. W dwóch miejscach naraz chyba mózg ci już nie służy. Wygadujesz te głupoty, jesteś już taki duży. Ja wiem, że nasrane w głowie mają co po niektórzy. To dobrze nie wróży, to aspekt oczywisty. Widziałeś go, to wybierz się do okulisty. Fud jest czysty, to nie on zrywał plakaty. Nie umiesz tego pojąć, bo jesteś durnowaty.
Zirytowany byłem tym wydarzeniem, lecz zrozumiałem, że honor nie jest u ciebie w cenie.
Tak. Nie jest.
Na pewno, bo odpowiadasz milczeniem. Ja nie czekam, to jest moim postanowieniem.
Nie
Zbyt dużo czasu spędziłem bezmyślnie, teraz to zmienię.
Tak.
Sam się zmieniłem, zmieniło też się wiele.
Tak.
Tak.
Barwne opowieści, ciągłe te kłamstwa. Słyszę je dopiero teraz, dla mnie zwykłe chamstwo.
Dla mnie
Chamstwa.
Kosmiczne myśli, żadna myśl konkretna. A jednak wyszło, że to twoja osoba jest wredna. Odpowiedź pewna, bo ktoś dołki kopie. Nikt mi nie wierzył, tylko tobie z początku. Nie znając prawdziwego wątku, dwa trzy zero dziewięć uchyliłeś tajemnicy rąbku. Co to za zasady? Sprawdź jeszcze raz ten ruch. Z D dwa na D sześć, coś chyba nie gra tu.